Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na krótki filmik, w którym pokażę Wam, jak wygląda u mnie moja rozsada szparagów oraz pokażę Wam, jak sadzę ją do gruntu. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Na kanale można znaleźć filmik, w którym wspólnie razem wysiewamy szparagi. Było to w lutym, ja dokładnie siałam 11 lutego, więc dawno, dawno temu. Mamy już maj, więc najwyższy czas, aby nasza rozsada trafiła do gruntu. U mnie, jak widzicie, dla przypomnienia, szparagi są w doniczce P9, jest ich dość dużo, gęsto, więc najwyższy czas, żeby trafiły do gruntu. U mnie szparagi są zahartowane, były co najmniej 4 czy 7 dni na polu, oczywiście stopniowo. Co do podlewania, to już chyba nieraz je przesuszyłam, więc myślę, że dadzą sobie radę. Tutaj akurat ziemia jest wilgotna, bo była przykryta biowłókniną. Powiem szczerze, że jestem bardzo zdziwiona. Tutaj jest mało co ta skrzynia podlewana, ziemia jest bardzo mokra, wilgotna pod spodem, jak tylko odsłoniłam biowłókninę, więc w przyszłym roku zastanowię się nad jej szerszym zastosowaniem u siebie w ogrodzie. Fajnie by było jakby znaleźć rozwiązanie do stosowania jej przy roślinach korzeniowych oraz takich drobnych ziołach i tak dalej. Niestety na chwilę obecną nie wiem, jak to rozwiązać, bo jeżeli bym zaczęła tak ciąć tą biowłókninę na takie drobne paski, czy jakkolwiek ją tak nadmiernie dziurawić, no to ona też będzie bardzo zniszczona i też zmniejszy się jej działanie. No ale to innym razem pomyślimy. Jak macie jakieś fajne rozwiązanie, to piszcie w komentarzach, zastanowię się na nim. Może wcielę któreś w życie. U mnie szparagi się poplątały, więc staram się delikatnie je rozplątać. Mam dwie doniczki. Dosiewałam co prawda kilka ziarenek, bo myślałam, że nie wzejdą, ale ostatecznie myślę, że wzeszło wszystko. Co prawda zeszło to bardzo długo. Myślę, że tak miesiąc wschodziły. Już na początku myślałam, czy by przypadkiem nie siać jeszcze raz faktycznie od nowa w 100%, ale poczekałam cierpliwie. Na filmikach, jeżeli oglądaliście z przeglądu rozsad, to wiecie, że najpierw był jeden szparag, później nagle pojawił się drugi, a później całkiem po jakichś 2 tygodniach kolejne, więc fajnie udało się. Jeżeli nie chcecie rozpocząć swojej uprawy szparagów z nasion, to polecam kupić gotowe karpy. Takie karpy są takie, to są takie duże karpy wielkości dłoni, takiej rozłożonej.
Wyglądają jak takie pająki, mają takich dużo, takich grubych korzeni, więc jeżeli tylko kupicie dobre, to już w tym samym roku możecie zebrać niewielkie plony. U mnie z tych szparagów pierwsze plony będą, myślę, że nie w tym przyszłym roku, tylko jeszcze w następnym, w zależności od tego, jak fajnie urosną. Co do jeszcze uprawy tych szparagów, to wydają się, jakby były, nie wiem, powyciągane, takie leżące, ale to jest naturalne, jeżeli chodzi o młode roślinki szparagów. U mnie będą one sadzone w takim rowku, w odległości od siebie dość bliskiej, bo te szparagi są naprawdę małe, chociaż mają fajny system korzeniowy. To w tym roku zadaniem moim oraz zadaniem tak jakby szparagów jest to, aby się rozrosnąć, powiększyć system korzeniowy i stworzyć takie fajne małe karpy, które później, myślę, że w kolejnym roku, jeżeli przeżyją zimę, chociaż oczywiście powinny, na pewno też je troszkę podściółkuję, tak żeby zwiększyć ich szanse, bo są jeszcze małe, na pewno będę je rozsadzała wtedy już do miejsca docelowego, w dużo większych odstępach, 50 centymetrowych nawet. W tym roku jest to pewnie 5-10 centymetrów, więc nie mam miejsca też, ja wiem, że one się aż tak bardzo nie rozrosną. Zagłębiam je, tak myślę, do 5 centymetrów więcej niż rosły ostatecznie. Tak naprawdę dopiero później, przy kolejnym sadzeniu i ich przesadzaniu, będziemy sadzić je głębiej. Ale o tym jeszcze na pewno Wam wspomnę. Jeżeli kupicie takie gotowe karpy, to w przypadku takiego szparaga białego, to powinien być on zagłębiony, ten najwyższy tak jakby czubek, około 20 cm pod ziemią, a w przypadku takiego zielonego no 10-15. Więc dość głęboko sadzimy szparagi. Musicie na pewno pamiętać o tym, że w momencie sadzenia zarówno takich małych szparagów, czy dużych karp o intensywnym nawożeniu przed. Co tutaj mam na myśli? U mnie przed sadzeniem tych szparagów był tutaj w tej grządce obornik, taki zwykły, prawdziwy. Było to kilka miesięcy temu, więc on już się trochę rozłożył, przerobił i myślę, że fajnie pomoże tym roślinom we wzroście. Szparagi są roślinami dość bardzo żarłocznymi, nie wiem nawet, czy nie bardziej niż pomidory. Więc jeżeli macie, tak jak ja teraz sadzicie, czy faktycznie swoją rozsadę, czy kupioną, to na spód dajemy obornik albo taki przekompostowany, albo granulowany.
Albo na przykład dajemy kompost. I jeżeli dajemy obornik, to na spód dajemy obornik, tak z 5 cm ziemi i dajemy wtedy swoje roślinki, czy 5 do 10 na przykład, tak maksymalnie. I potem roślinki swoje, a jeżeli dajemy kompost, no to możemy nawet w samym kompoście je posadzić, tak aby dać im takiego powera do wzrostu. Oczywiście należy pamiętać, żeby przed wsadzeniem były zahartowane, a po wsadzeniu musimy pamiętać o intensywnym podlaniu. Jeżeli u Was jest sucho, no to też musicie pamiętać o takim podlewaniu no co kilka dni czy raz dziennie wieczorem. Pamiętajmy, nie podlewamy wtedy, kiedy świeci intensywne słońce, aby nie popalić. U mnie nie popalić liści. Jeżeli wasze szparagi, wasza rozsada troszkę pogubiła liści, to się tym nie przejmujemy. Na jesień na pewno znikną w zasadzie całkowicie, zaczną zamierać, usychać i zostanie tylko karpa w ziemi, więc wtedy przytniemy tą nadziemną część, ale do tego jeszcze daleko. Łatwiejsze w uprawie są szparagi zielone. Ja tutaj mam białe, więc będzie troszkę więcej zabawy z nimi. Chociaż tak naprawdę, szczerze, nie czytałam, ale zastanawiam się, czy to nie jest jedno i to samo, tylko różni się sposobem uprawy. Że białe zasypujemy, robimy kopczyki, aby nie dochodziło słońce, a te zielone uprawiamy tak jakby na płasko. Jeżeli wiecie, czy faktycznie to jest jedno i to samo, to piszcie w komentarzach, jeżeli macie porównanie. Chętnie też poczytam. Musimy pamiętać, bo teraz jest wczesna wiosna, jest dużo, dużo szkodników, więc musimy uważać na pewno na mszyce, mrówki oczywiście. Ślimaki nie wiem, czy będą jadły, ale znając życie ich, to one wszystko zjedzą, więc uważajcie na swoje rozsady. Sadzimy też pojedynczo, bo o tym nie powiedziałam. Te szparagi są chudziutkie, malutkie, ale zobaczycie, że za niedługo będą fajne. Fajne też będzie, jeżeli za jakiś czas, myślę, że za tydzień, dwa, może miesiąc, ale nie dłużej, zrobię takie fajne podpory dla nich ze sznurków zwykłych, taki płotek, po to, aby tak nie leżały na tej ziemi i sobie fajnie się wzmacniały. Tu widzimy efekt końcowy mojej pracy. Wyszło fajnie, jak widzimy na chwilę obecną wszystko leży, ale w pierwszym roku uprawy z nasion tak będzie. Dopiero później, jak te karpy się wzmocnią, na jesień puszczą troszeczkę grubsze pędy i będą już lepiej wyglądały, ale na początku faktycznie fajnie jest, jeśli te rośliny mają podpory. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!